Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie w ten piękny wrześniowy poranek. To dzisiaj mamy środę, nie? Środa. Mi się wydaje, że już czwartek. <laughs> Środa. Dzisiaj się zorientowałam, że w niedzielę jest trzecia niedziela miesiąca, a więc jest targ w Dąbrowie Górniczej. No to jak jest targ, to trzeba się znowu przygotować. Wczoraj wyciągnęłam z mojego samochodu wszystkie rzeczy, które wiozłam na targ, na targi nad morzem, gdzie tam sobie chciałam coś z swojego rękodzieła sprzedać. I dzisiaj tam mam zamiar pojechać, ale czekam na kuriera, który się określił między 8 a 14. No i teraz człowieku bądź mądry. Ktoś mi jakąś paczkę przysyła. No, nie wiem kto, dziękuję ślicznie i czekam, co to będzie, od kogo to będzie. Także, że muszę czekać. Jestem uziemiona, ale ja nie mogę siedzieć uziemiona i nic nie robić, więc trzeba coś robić. No, bezczynność zabija. Więc no, działam w moich aniołkach. Gdzie ja przyniosłam je wszystkie? Przyniosłam, dobra. Dalej kręcę się wokół ikon bizantyjskich, cerkiewnych i tego typu rzeczy. Trzy, które Wam pokazałam, już znalazły nabywcę, także że poszły w świat, pojechały, już są wysłane, powinny dzisiaj dotrzeć. Mam nadzieję, że się spodobają. No, robię jak umiem, no po prostu. No i zrobiłam dwie następne. Tutaj mamy takiego anioła. Coś takiego. Taki sobie wyszedł. To jest na takiej grubym blastrze drewna, w takim prostokątnym kształcie, troszkę zaokrąglonym, jest pozłocona. No i tak sobie ten aniołek wyszedł. A drugi taki bardziej tak przypominający ikonę bizantyjską. Mi się gdzieś jakiś coś tam farfocle jeszcze gdzieś. Coś takiego. Też taki w takim stylu cerkiewnym. Łóżko oczywiście jest, żeby powiesić jak najbardziej. No i moje kafle, moi drodzy, najnowszy pomysł. Przyniosłam takie kafle z takiego worka na gruz, gdzieś tam ktoś właśnie piec niszczył, więc taki kafel. No i teraz premiera, papa, Takie coś zrobiłam. To jest dość ciężkie, więc zrobiłam obwódkę ze sznurka. Tutaj można sobie powiesić. To jest technika decoupage, to nie jest malowane przeze mnie, tak samo jak tamte anioły, też to jest technika decoupage. I postanowiłam te kafle uratować. Nie dość, że są ładne tutaj, to są teraz ładne tutaj. Są tak, troszeczkę wyglądają jak takie freski bizantyjskie. Troszkę pozłociłam. Sznurek jest naturalny, uchwyt jest naturalny. No tutaj dałam troszkę czarnego, żeby to jeszcze definitywnie spiąć. Znaczy jest to sklejone, ale żeby na pewno się tam gdzieś nie rozkleiło, to jeszcze taką dałam kawałeczek sznureczka. I to jest pierwsza. Tu jest troszeczkę inna technika, bo sznurek pozłociłam. Jest to taki anioł. Ciężko jakoś tam, z tym światłem mam kłopot, bo mocno świeci, żeby to pokazać. Też jest troszkę pozłocone. Tył jest taki, też z kafla. To myślałam też, żeby to zrobić wmontować cementowo w taką większą powierzchnię szarą. Też by to fajnie wyglądało, ale to by było jeszcze cięższe, więc mówię, no nie wiem, może spróbuję jakimś jeszcze innym kaflem. Być może będę miała dość dużą ilość kafli w niedługim czasie. A tutaj na czarnym sznurku. Tutaj widać ten sznurek. I też jest taka ikona w takim stylu bizantyjskim i coś takiego. No tak sobie to wymyśliłam. Nie wiem, czy Wam się ten pomysł spodoba. Mi się nawet podoba. Jest takie naturalne, takie pierwotne, takie jakby rzeczywiście ktoś zburzył jakiś stary kościół i został kawałek tego gdzieś tam leżącego, co zostało uratowane. No. To zabieram na targ staroci do Dąbrowy Górniczej. Oczywiście przyjmuję również zamówienia przez internet, gdyby ktoś chciał. Mój mail znacie pewnie, ale to jest nutkahistorii przez 2 i @interia.pl. Możecie do mnie pisać. Ja dzisiaj dostałam przepiękny, przecudowny list od Elżbiety z Częstochowy. Bardzo dziękuję. Już na niego odpisałam. Jest mi bardzo miło za te miłe słowa, które przeczytałam. Bardzo się cieszę, bardzo lubię motywować innych. Staram się motywować, no. <laughs> Widzę, że mi się to udaje i cieszę się, że coś robicie, że coś tworzycie, że zaczęliście jakieś swoje robótki różnego rodzaju, malujecie, szyjecie, robicie na drutach, filcujecie, rzeźbicie, także dużo, dużo osób, które poznałam, poznaję, wróciło do swoich pasji. No, podobno ich zainspirowałam. Bardzo mnie to cieszy, bardzo Wam dziękuję za te miłe słowa, dziękuję Wam za Waszą pasję, że jesteście ze mną i się chwalicie swoimi poczynaniami, coś tam robicie sobie. Fajnie, bardzo się cieszę i mam nadzieję, że namacalnie też to będę robić, że będę miała tą uczelnię skończoną i tą arteterapię będę dla Was prowadzić w formie stacjonarnej, w formie internetowej. 3/4 pracowni już jest gotowa. No, sami widzicie postępy, mówię Wam. Parę osób mnie pyta, co z pracownią, kiedy pracownia, kiedy otwarcie. No, nie wiem, kochani, no naprawdę nie wiem, bo nie mam ogrzewania i jeszcze jest trochę ciepło, jeszcze trochę mogę tam pobyć, ale jak już zrobi się zimno, to jest pomieszczenie z przelotową bramą, więc jedna ściana graniczy z bramą wjazdową, więc będzie bardzo zimno, bo tam wiatr huczy z wszystkich stron. Kominiarz się nie odzywa. Nie wiem, czy mogę podłączyć kominek. Kominka nie mam. Nie mam żadnego alternatywnego ogrzewania. No i po prostu nie da się tam po prostu wytrzymać będzie i no jakiś tam grzejnik mogę sobie podłączyć na to jedno pomieszczenie, tamte pozamykać i jakoś funkcjonować, no ale tam jest też kuchnia, z drugiej strony jest łazienka, więc no zawsze będę gdzieś tam się poruszać, przechodzić, no będę musiała z tamtej części korzystać, więc no jakiś tam piecyk będę musiała wymyślić, zamontować, nie wiem, czy to zrobię, może jakiś piecyk na butlę gazową sobie kupię, taki, żeby gdzieś tam tylko mi chociaż trochę ogrzewał te dwie części, czyli łazienkę i z kuchnią i pracownię. No bo co innego mogę zrobić, no. Ja bardzo się boję gazu, więc no, nie bardzo mi się podoba pomysł piecyka gazowego, chociaż miałam taki piecyk w poprzedniej galerii, no niestety po jej zamknięciu został sprzedany, bo teraz by się przydało, ale no nie ma, nie ma. No. I tyle.
No i znowu się obrudziłam pastą pozłoceniową, znowu mam całe <laughs> nogi złote, ręce też trochę. No i dzisiaj będę też dalej, no póki ten kurier nie przyjedzie, to muszę siedzieć i czekać, więc wykorzystuję ten czas na tworzenie, malowanie. Jak tylko odbiorę paczkę, to jadę po następne plasterki drewna i robię następne ikony, żeby być na tą niedzielę przygotowaną. I będę tak sobie coś działać, no. Też będę robić biżuterię, bo kupiłam pawie pióra znowu i znowu będę robić piękne kolczyki. No, tak jak mówiłam ostatnio, pani po prostu musiałam jej z uszów ściągnąć <laughs> kolczyki, bo tak jej się podobały. No i dobrze, ma teraz ona, ja będę miała swoje następne. I działamy, działamy. Także biżuterię też robię, robię biżuterię piórkową na chwilę obecną, bo bardzo mi się podoba, bardzo ją lubię i trochę takiej biżuterii, bo kupiłam takie koraliki perełkowe, takie łączone perełki w kuleczkę. Tak mi się to spodobało, że też postanowiłam coś z tego wymyśleć. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Pokażę Wam oczywiście, pochwalę się. Dzisiaj nie mam żadnych kolczyków. Za tą paskę na głowę sobie założyłam, bo te włosy już mi tak lecą, więc muszę iść do tego fryzjera w końcu. Po niedzieli, a jeżeli sprzedam moje ikony, to może pójdę. No, prace w pracowni no, nie postępują za szybko. Po pierwsze, przyjechałam z nadmorza, musiałam się zaklimatyzować. Po drodze jeszcze parę dodatkowych różnych rzeczy się działo, więc no, dopiero od poniedziałku działam. Wczoraj był Jasiu, wczoraj przyszła Basia zobaczyć i no, dzisiaj czekam na kuriera. Jutro, pojutrze będę w pracowni, ale będę się pakować znowu na targ. Także trochę tam będę działać, trochę będę sprzątać. No ta witryna jeszcze zostaje do zrobienia, żeby móc otworzyć tą część witryny. Zaczęłam się zastanawiać, czy tą witrynę przypadkiem nie zostawić na razie na zimę, no jak już nie zdążyłam w tym roku tego zrobić, to może napisać tam, tylko zrobić ten napis, który miałam zrobić, anielski zakątek i zostawić. A na wiosnę dopiero ją odsłaniać. Niech będzie trochę cieplej mimo wszystko. No nie wiem, nie wiem. No biję się z myślami na wszystkie sposoby, jak to zrobić, żeby szybko zrobić, ale nic się nie da przyspieszyć, niestety. Kominiarza nie przyspieszę, bo oni po prostu są sami sobie jak królowie. Więc muszę tam zadzwonić w końcu, co oni tam ustalili, bo już jest środa, a ja żadnego info nie mam, kiedy przyjdą na ten przegląd.
Więc no też czekam, aż zrobi się trochę chłodniej, bo oni muszą przepalić w piecu. No jest 30 stopni, więc im nikt nie pozwoli palić w piecach na chwilę obecną. Sąsiadów, bo sąsiadów trzeba wszystkich umówić, trzeba, żeby byli w domu, jak ja będę potrzebować w tym momencie. No i co? No i jakiś tam kłopot jest z tym kominem, bo chodzi o komin, żeby go po prostu podłączyć się pod dobry komin i komuś nie zaczadzić mieszkania. No takie to są dylematy. No, wszystko inne jest do ogarnięcia oprócz tego kominiarza. No i kupienia tego kominka i założenia jakiegoś tam ogrzewania. Jutro ma przyjść Jasiu, będzie montował boiler na wodę, znaczy może nie boiler, ale taki podgrzewacz na wodę. Boiler też nie będę montować w tym roku, chociaż jest u niego zamówiony, bo Jasiu się pozbywał, więc ja biorę od niego ten boiler. Ale nie będę go montować, no bo idzie zima, jak mi nie będzie, no będzie bardzo zimno, to mi tam może rury po prostu popękają mi, więc też to zostawiam na jakiś taki czas przyszłego roku. Więc no, żebym otwarła, to muszę mieć albo kominek, albo jakieś elektryczne ogrzewanie, które mnie zje z kopytami, albo ten piecyk na butlę gazową, która też nie jest tania, no bo też ta butla chyba teraz kosztuje 100 zł napełnienie. Nie wiem nawet ile. No wszystko jest w takich po prostu powijakach i wiem, że będzie dobrze, no ale no wszystko wymaga czasu. Chciałabym chociaż tak prowizorycznie otworzyć to na listopad, grudzień, kiedy jest czas przeświąteczny, czas prezentów i pewnie byście chcieli coś u mnie kupić dla swoich bliskich, bo naprawdę byłoby co, bo jest mnóstwo rzeczy u mnie fajnych, ciekawych i po prostu muszę się też do nich dostać, bo patrzę na te wszystkie rzeczy, które mam na tym magazynku tylnym i już nie pamiętam, co gdzie w czym mam. I tu jest też kłopot, że po prostu to wszystko powyjmować, posegregować, no załamka totalna. Jest tego trochę po prostu. No i jeszcze jest jeden garaż do otworzenia. I przebranie, co tam jest jeszcze. No i oczywiście moje rękodzieło, które ciągle tworzę i tworzę i tworzę i na nic nie mam czasu, bo albo coś tworzę, albo pracuję w pracowni, albo muszę posprzątać w domu, albo muszę ugotować obiad, albo jestem trochę zmęczona, albo idę na śmietniczki, a to muszę iść do sklepu, mam materiały, tu też muszę jechać, bo to wyprawa do Katowic po materiały plastyczne. Więc ciągle jestem w ruchu, ciągle jestem zajęta i ciągle jestem zmęczona. <laughs> Ale zadowolona.
Bo coś się dzieje i nie myślę o jakichś tam problemach, które mam i no bo jak każdy mam problem, nie jestem wiecznie zadowolona i szczęśliwa, kochani. Uśmiecham się do Was, ale gdzieś tam są moje problemy, o których Wam też nie mówię, bo no i po co, no. <clears throat> Także kanał jest taki bardziej radosny, optymistyczny, niech tak zostanie. To, że gdzieś tam są gdzieś z tyłu głowy problemy, no to co zrobię? No muszę je rozwiązywać i tyle, no. Och, no. No to tyle, kochani. Pokazałam Wam, co miałam pokazać. Dziś będę robić tą misę. Będę ją malować. Czekam na kuriera, <laughs> który się nie określił w takich normalnych godzinach. Znaczy w normalnych, ale no, ludzie pracują często w tych godzinach, a oni jeżdżą. No, powinni po południu jeździć. No dobrze. Zakładam, że to jakiś kurier DHL-u albo, bo DPD to by zostawiło w paczkomacie, albo InPost też w punkcie, natomiast inne tutaj nie mają jakichś takich punktów paczkomatowych, więc chyba to jakiś DHL przyjedzie. Dobrze, kochani, no tyle. Muszę zjeść śniadanko, bo jeszcze nie jadłam. Nie wiem co. Wczoraj sobie zupkę ugotowałam, wyobraźcie sobie, kalafiorową i zjadłam ją i miałam na 2 razy. No, tu jakieś mięsko córka zostawiła, bo robiła sobie sałatkę, to może ja zrobię sobie drugą sałatkę. No, niezły pomysł. Sałatka dzisiaj by była dość ciekawa. Albo jakieś kanapki sobie zjem. Kupiłam sobie wczoraj bułki w mojej ulubionej piekarni i na próbę chleb pomidorowy. Oni tam mają piekarnię ze starym przepisem na pieczenie chleba i ten chleb nie jest taki puchowy, bułki też nie są puchowe. Bez tych spulchniaczy, no jest troszeczkę droższe, ale jest rewelacyjne w smaku i długo utrzymuje taką w miarę dobrą świeżość. Także lubię go zjeść, nawet taki 3-4-dniowy chleb mi smakuje od nich. Także tam fajnie, że mam tą piekarnię, ona jest tam od lat, mam nadzieję, że dalej będzie. <laughs> I że będę tam mogła robić fajne zakupy właśnie. I nawet mają chleb na pokrzywie, mają chleb orzechowy, mają chleb żurawinowy, no różne te. No i teraz mają pomidorowy, a mają chleb z samych ziaren. No, z samych ziaren jest dobry, ale on jest bardzo błonnikowy. Ja na przykład błonnika mam kłopot na trawienie błonnika, więc Nie kupuję takich ziarnistych chlebów, ale pomidorowy, no zobaczymy. Jest czerwony, tak jak pomidory, jest czerwony. Nie wiem, co jeszcze wymyślam, bo ten pomidorowy jest od niedawna, znaczy nigdy go nie widziałam, więc jakiś tam kreatywny piekarz chyba jest, który kombinuje z przepisami i dokłada jakichś różnych fajnych składników. Powiem Wam, jak spróbuję, jak smakuje. <laughs> No, także moi drodzy, życzę Wam miłego dnia, pogody ducha, wszystkiego dobrego, zdrówka i twórczej pasji, jak zwykle. Twórzcie, działajcie, kombinujcie, kreujcie. Bóg się cieszy, jak widzi, że my też się cieszymy, także działajcie, działajcie, działajcie. Pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia.